A nie, to ten Jason chyba.
Co masz? Dzięki. Wow.
Kroki mam.
Idziemy, idziemy, idziemy z nami. Jesteśmy już za tobą.
Na górze?
Na górze, na górze.
Tak, na górze.
Zjeżdżają za tobą. Irenki mi się zachciało, co?
Nie damy Irenki, nie damy. Ty kuzie.
Ziomale porównanie odwaliłeś, nie?
No nie, na słabe, wiem. Przepraszam.
No, jak powiedział, to się, jak, jak powiedział, to się zastanowił, co on tam pitoli.
Navi. Nie, no właśnie się nie zastanowił.
<laughs> No nie, tak chlapnął, potem pomyślał.
A podobno jest też zbagowane, że można kilka razy wykonywać zadania u Freda.
Tak, tak, tylko że szkoda, że nie można wziąć potem <laughs> tego samochodu i sobie pojeździć. Tam ktoś leci.
To ktoś leci.
I z lewej, tutaj gdzieś.
Przed nami.
Kroczki.
O, tu, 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 tu.
U, jak się skrada.
Uuu. Dobra. Jeden leży, a drugi?
Obity biały ma.
Biały jest.
Leży.
Bye, bye, mister. Uuu, shotgun złoty.
Ale mnie obił.
Shotgun.
Coś mitycznego.
Dlatego, że z shotguna.
Coś mitycznego, zobaczcie.
Fioletowy.
Ten mały.
A, taki, do oznaczania. Kto bierze?
Ten.
Kuziem najlepiej strzela, bierz go.
Ja najlepiej hitam, dobra, <laughs> biorę, będę oznaczać teraz.
Ja mam full amunicji.
Oznacz. A gdzie tamten uciekł?
<laughs>
Ale strefa już mała.
No dwóch było, tak?
Tutaj?
Ktoś strzela, ktoś strzela.
Hej! Tu?
Był ten banan iść.
Leci do mnie. A!
Pytanie brzmi, gdzie ja jestem?
Brawo. Gdzie ty jesteś?
Na moście ktoś strzela.
Mhm. No to za tym busem siedzi się wychyla, co?
Ktoś odradza.
Odradza.
Odradzałem znowu. Musimy iść chyba do strefy, co? Idziemy?
A, ja jestem na dole.
Czemu? Co się stało? Czemu?
To poszłam do tego rebootu spróbować. Edward. Uwaga, za tobą, za tobą, Alien, Irenka.
Nie, pom nie pomagasz teraz dopiero. Nie mam leczenia nogi. Macie jak uciec?
Dzięki, dzięki. Musimy iść w tamtą stronę, nie?
No, chodźmy.
Tutaj jest.
Idzie do, dołem.
Brawo.
Ostatni jest...
Tańczyć już możemy?
No, no chyba możemy, na spokojnie.
<laughs>
To co, Navi, chcesz koronkę?
Na moją odpowiedzialność. Let's dance!
Słucham?
Chcesz koronkę?
Nie, Irenka, spokojnie. Dobrze jest.
Ej, patrzcie, co mam.
Zatańczyj ze mną jeszcze raz. O, jednak jest, żyje.
Dobra.
Je, się ty...
Ej. Yeah.
Pięknie.